Warsztaty muzyczne PoluZone 2021 rozkręcają się na dobre. Na jaworznickim rynku w poniedziałkowy wieczór zabrzmiał kolejny koncert z udziałem uczestników warsztatu. To już trzeci dzień PoluZone, a drugi warsztatów prowadzonych przez członków zespołu Poluzjanci. Niedługo udamy się na same warsztaty, tymczasem wycinek koncertu na rynku.
Da znaczenie. Nagle w tłumie w samym środku miasta. Ty, po prostu ty. Dzień, godzina, zwierzę. Niosą szczęście zakochani. Popatrz. Wiatr porywa ich spojrzenia, biegnie światłem smugę cienia. Popatrz.
Want to feel ya, don't want you on my mind, don't want to feel ya, don't want you on my mind.